Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry, w kolejną niedzielę wakacyjną, letnią słyszymy słowa Pana Jezusa na temat modlitwy, a rozpoczęło się wszystko od pytania, które jeden z uczniów postawił Jezusowi. Jezusowi: Panie, naucz nas się modlić, tak jak Jan nauczył swoich uczniów. I wtedy Jezus mówi, jak się modlić. Przedstawia im modlitwę Ojcze Nasz, modlitwę Pańską, dobrze nam znaną. Dzisiaj Pan też nas wzywa, żebyśmy zadali też Jemu pytanie. Panie, naucz mnie się modlić. Zawsze trzeba mieć taką ambicję, powiedziałbym, do tego, ażeby lepiej się modlić. Nie ile więcej modlitw odmówić, tylko naucz nas się modlić, Panie. Pokaż mi, z jaką postawą wewnętrzną mam być na modlitwie. Modlitwa Ojcze Nasz uczy nas tego, Pan Jezus w tej modlitwie, że musimy przede wszystkim zwracać się do naszego Ojca, do naszego Ojca. Jezus uczy tej podstawowej modlitwy, w której zaprasza nas do tego, żebyśmy do Niego się odnosili, do Boga odnosili jak do tatusia, do Ojca. On często powtarzał słowa Abba. Te słowa nie są przetłumaczalne na język polski, ale wiemy, że one określają taką relację, jak dziecko ma do ojca, do tatusia. Abba to znaczy tatusiu. Pan Jezus, kiedy uczył apostołów i mówił Ojcze nasz, to od tego zaczynał. Abba, tatusiu. Kiedy pytamy Jezusa, Jezu, naucz mnie się modlić, prosimy o tę naukę, to On uczy nas do tego przede wszystkim, że mamy modlić się do Ojca naszego tatusia, który wie o nas wszystko, który troszczy się o nas. I wtedy najważniejszą modlitwą będzie to, ażeby przyszło Królestwo Jego do nas, ażeby się święciło Jego imię, żeby dawał nam chleb powszedni, ale znowu, żeby odpuszczał nam grzechy, żeby obdarzał nas wolnością od zła, zachował nas od złego. Módlmy się o to, ażebyśmy potrafili tak się modlić. Modlitwa Ojcze Nasz może być przez nas odmawiana bardzo długo. To znaczy, że możemy każdego dnia powoli tę modlitwę odmówić, powoli, sylabizując wręcz słowa tej modlitwy. Ojcze nasz, Ojcze nasz. Może to się przerodzić w modlitwę Ojcze mój, Ojcze mój, który jesteś w niebie. Powtarzajmy te słowa, syćmy się tymi słowami, bo są to słowa Pana Jezusa. Kiedy Go pytamy, kiedy prosimy, naucz mnie się modlić, to On mi mówi, módl się do Ojca, do swego tatusia, do tego, który wie o Tobie wszystko i chce Ci towarzyszyć w Twoim życiu. Amen.